Mój umiłowany synu, proszę, zatrzymaj się. Nie przewijaj dalej. Nie umniejszaj tego. Nie mów, obejrzę to później. W imię Najwyższego proszę Cię, abyś teraz był w ciszy, ponieważ w najbliższych minutach odsłonię dokładny wzorzec, który sprawiał, że krążyłeś w tym samym cyklu, patrząc, jak inni idą naprzód, podczas gdy ty czułeś się uwięziony. Spośród milionów ludzi przewijających dziś filmy tylko nieliczni zostali wyznaczeni, aby usłyszeć to w tym dokładnym momencie czasu. Większość już przeszła dalej. Niektórzy słuchają tylko częściowo, z podzieloną uwagą, ale ty, ty jesteś jednym z tych, których niebo nieustannie poszukiwało. Twój anioł stróż pracował dniem i nocą, aby doprowadzić cię do tej chwili. Delikatnie budził cię o trzeciej trzydzieści trzy nad ranem. Wielokrotnie stawiał przed twoimi oczami określone liczby, poruszał ten ból w twojej piersi, który nazywałeś stresem i przytłoczeniem. To nie było przypadkowe. To nie był zbieg okoliczności. To był sygnał alarmowy nieba, przygotowujący cię na tę rozmowę, ponieważ od jutra, o godzinie siódmej jedenaście rano w twojej strefie czasowej, ma rozpocząć się reakcja łańcuchowa. Umiłowany synu, uwaga! Jeśli twoje modlitwy stały się powtarzalne, chłodne lub pozornie bez odpowiedzi, to nie jest przypadek. Bóg chce poprowadzić cię na głębszy poziom intymności i potrzebujesz do tego właściwych narzędzi. Ten przewodnik nie jest tylko książką, to duchowa droga, która już odmieniła życie wielu osób zmęczonych modlitwą bez odczuwania obecności Boga. Kliknij teraz link przypięty w pierwszym komentarzu i zdobądź Echa Boże, katolicki przewodnik modlitwy. Nie odkładaj tego, co może dziś zmienić twoje życie duchowe. Zainwestuj w swoją wiarę, swoją modlitwę i swoją relację z Bogiem. Umiłowany synu, nastąpi sekwencja wydarzeń, która albo popchnie cię wprost do celu, dla którego się narodziłeś, albo sprawi, że będziesz powtarzał ten sam rok raz po raz przez kolejne siedem lat. To, co zdecydujesz zrobić w najbliższych minutach, przechyli szalę ku jednej z tych przyszłości. Właśnie teraz, zanim posłuchasz dalej, zanim logika cię od tego odwiezie, wpisz trzysta trzydzieści trzy w komentarzach. Zrób to teraz, nie później. Teraz, te trzy cyfry nie są przesądem. One są znakiem. Kiedy wpisujesz trzysta trzydzieści trzy, ogłaszasz niewidzialnemu królestwu: jestem obudzony, słucham, jestem gotów. Niebo słucha symboli. Aniołowie poruszają się przez posłuszeństwo. Gdy te liczby pojawiają się obok Twojego imienia, starożytne zapisy związane z Twoim przeznaczeniem są zdejmowane z półek wieczności. Zwoje, które zbierały kurz, zaczynają się otwierać. Powołania z Twoim imieniem wyrytym w świetle zostają reaktywowane.
Zasoby trzymane w duchowym depozycie zaczynają kierować się ku tobie. Aniołowie, którzy stali w gotowości, czekając na twoje tak, otrzymują pozwolenie do działania. Wpisz to. trzysta trzydzieści trzy. Twoje szybkie posłuszeństwo prostej instrukcji pokazuje, czy jesteś gotów na ciężkie instrukcje. Znam cię lepiej, niż myślisz. Każdą łzę, która o trzeciej nad ranem wsiąkała w twoją poduszkę, policzyłem jedną po drugiej. Każdy szept, który wymknął się z twoich ust. Boże, czy ty w ogóle mnie widzisz? Słyszałem i odpowiadałem, nawet gdy nie mogłeś tego usłyszeć. Za każdym razem, gdy uśmiechałeś się publicznie, a prywatnie się rozpadałeś, stałem tuż obok ciebie, byłem tam tamtej nocy, gdy wpatrywałeś się w sufit, z bijącym sercem, zastanawiając się, jak długo jeszcze dasz radę udawać, że wszystko jest w porządku. Byłem tam na podłodze w łazience, gdy nie mogłeś już powstrzymać szlochu. Słyszałem słowa, których nigdy nie odważyłeś się wypowiedzieć na głos. Jestem zmęczony byciem silnym. Nie wiem, co mam dalej robić. Nie mogę tego dźwigać sam. Nie trafiłeś na tę wiadomość przypadkiem. Zaaranżowałem to spotkanie, ustawiłem ten dokładny moment w twojej linii czasu, ponieważ nie zostałeś zapomniany. Nigdy nie byłeś zapomniany. Widziałem to, co wydarzyło się prawie rok temu. Tę prywatną decyzję, którą podjąłeś, ten moment, gdy wybrałeś wygodę zamiast przekonania, gdy zamieniłeś autentyczność na aprobatę, gdy próbowałeś znieczulić ból zamiast go uleczyć. Mówiłeś sobie, że to drobnostka, że to nie ma znaczenia, ale ten moment stworzył ledwo widoczną rysę w twojej duchowej zbroi. Ta rysa stała się legalnym otwarciem, punktem wejścia. Przez nią weszły siły opóźnienia, zamieszanie otrzymało pozwolenie. Autosabotaż zajął miejsce przy twoim stole i od tamtej pory sprawy zaczęły się zmieniać w sposób, którego nie potrafiłeś wyjaśnić. Okazje, które powinny być łatwe, stały się skomplikowane. Relacje, które wydawały się niewzruszone, zaczęły się rozpadać bez widocznego powodu. Pieniądze zaczęły wpływać i znikać szybciej, niż byłeś w stanie to śledzić. Czułeś, jakbyś biegł, ale pozostawał dokładnie w tym samym miejscu. To nie był pech. To nie było po prostu takie jest życie. To nie była tylko gospodarka ani inni ludzie. To była duchowa konsekwencja wyłomu, o którego istnieniu nawet nie wiedziałeś. Piekło było przerażone tym dniem. W obozie twoich wrogów panuje niepokój z powodu tego, co ten moment oznacza. Wiesz, dlaczego tak długo trwało, zanim zobaczyłeś przełom, o którym marzyłeś? Ponieważ wróg wie o tobie coś, w co ty jeszcze w pełni nie uwierzyłeś. On zna namaszczenie nad twoim życiem.
Zna ciężar twojego powołania, wie, że gdy w pełni wejdziesz w to, kim jesteś, kajdany spadną z innych ludzi, nie tylko z ciebie. Wzorce zostaną złamane. Rodziny będą uwolnione. Terytoria się zmienią. Nie zaatakował cię dlatego, że jesteś słaby, zaatakował cię, bo jesteś zagrożeniem. Nie sprzeciwiał się tobie, bo jesteś nieistotny. Sprzeciwiał się, bo jesteś bronią, która jeszcze nie została w pełni dobyta. Ale słuchaj uważnie, ta szczelina w twojej zbroi jest właśnie zamykana, nawet teraz, gdy to przyjmujesz, gdy jesteś posłuszny małym poruszeniom, wpisując trzysta trzydzieści trzy, pozostając obecnym, otwierając serce zamiast się zamykać, rzemieślnicy nieba pracują, zespawają każdą rysę, zamkną każde nieautoryzowane drzwi, wyrzucą każdego duchowego intruza, który zadomowił się w twoim umyśle, emocjach i atmosferze. W ciągu najbliższych siedemdziesiąt dwa do osiemdziesięciu czterech godzin zauważysz zmianę, obudzisz się pewnego ranka i poczujesz się lżejszy. Ten miażdżący ucisk w klatce piersiowej, który niemal stał się normą, zniknie. Spojrzysz w lustro i zobaczysz w swoich oczach światło, którego nie widziałeś od miesięcy. Mgła w umyśle, ciężar w myślach, zacznie się podnosić. To jest deklaracja wypowiadana nad tobą w czasie rzeczywistym. Teraz zatrzymaj się i kliknij przycisk lubię to, nie dla algorytmu, ale dla wyrównania. Niech to kliknięcie stanie się kontraktem między twoim duchem a tym, co niebo wykonuje w twoim imieniu. Gdy robisz to z intencją, mówisz, tak, przeprowadź operację na mojej duszy. Tak, odetnij to, co mnie wysysa. Tak, usuń to, co nie należy, zrób to. A potem wróć tutaj. Teraz słuchaj uważnie. To, co powiem dalej, będzie niepokojąco konkretne, jakbym czytał strony, które zapisywałeś, gdy nikt nie patrzył. Od tygodni masz powtarzający się sen. Nie pamiętasz wszystkich scen po przebudzeniu, ale budzisz się z pilnością, której nie potrafisz się pozbyć, z poczuciem, że czas przyspiesza, z cichą świadomością, że coś się zbliża. Ten sen nie był przypadkowy. Te noce były instrukcjami, gdy twój świadomy umysł odpoczywa, twój duch spotyka się w sali wojennej nieba, otrzymując przebłyski, fragmenty, obrazy tego, co formuje się przed tobą. Ale pojawiła się interferencja, zakłócenia w częstotliwości, szum na linii. Ta interferencja jest związana z dwiema konkretnymi osobami obecnie w twoim życiu.
Ich twarze właśnie pojawiły się w twoich myślach. Dokładnie wiesz, o kim mówię. Jedna jest związana z twoją pracą lub biznesem, kimś, z kim masz do czynienia w sprawach pieniędzy, projektów, umów lub decyzji. Druga nosi etykietę przyjaciela lub rodziny, lecz w praktyce stała się punktem nasłuchowym niewłaściwego królestwa. Nie są złe, nie są czarnymi charakterami, ale są wykorzystywane. Wykorzystywane do wysysania twojej energii. Wykorzystywane, by wciągać cię w zamieszanie, porównywanie się, plotki lub ciągły chaos, wykorzystywane do monitorowania twoich ruchów i przekazywania twoich słabości duchom wyznaczonym przeciwko tobie. Stały się rozproszeniami przebranymi za relacje. Dziś, nie w przyszłym tygodniu, musisz stworzyć strategiczny dystans. Nie mówię ci, abyś je przeklinał. Nie mówię, abyś wybuchał gniewem lub palił mosty. Wzywam cię do stawiania granic. Twoje posłuszeństwo nie tylko odblokuje coś dla nich, ale przyspieszy to, co rozwija się dla ciebie. Teraz porozmawiajmy o tym, co najbardziej dręczy twoje myśli – pieniądze. Tak długo martwiłeś się finansami, że niepokój stał się normą. Budzisz się, licząc. Zasypiasz, wykonując obliczenia, które nigdy się nie zgadzają. Przekładałeś terminy, przesuwałeś płatności, unikałeś wiadomości z ukrytych numerów, bo brzmiały jak oskarżenia. To napięcie wplotło się w twoje ciało, napięte ramiona, ściśnięta klatka piersiowa, bóle głowy, bezsenne noce. Posłuchaj, finansowa zmiana już jest w ruchu nad twoim życiem. W ciągu najbliższych trzydziestu pięciu dni suma pieniędzy większa, niż kiedykolwiek otrzymałeś jednorazowo, zmierza w twoją stronę. To nie jest język fantazji. To nie jest kiedyś może, to będzie namacalne, policzalne, możliwe do zdeponowania, może przyjść jako okazja biznesowa, kontrakt, ugoda, zwrot, o którym nie wiedziałeś, awans, prowizja, sprzedaż czegoś, co długo odkładałeś, uznanie pracy, którą już wykonałeś, albo całkowicie nieoczekiwany kanał. Nie pokazuje ci każdego szczegółu, ale pokazuje, że to jest realne. W świecie niewidzialnym to już opuściło skarbiec nieba. Aniołowie oczyszczają drogę z przeszkód. Jedyną siłą, która może to teraz zablokować, jest zgoda twojej własnej niewiary. Dlatego tam, gdzie jesteś, otwórz usta i powiedz na głos: przyjmuję finansowe przełamanie, które niebo dla mnie wyznaczyło. Odrzucam kłamstwo, że nie zasługuję na obfitość. Odmawiam mentalności, która mówi, że nic się nigdy nie zmienia. Zrywam umowę z ubóstwem, brakiem i niedostatkiem.
Dziś wychodzę z trybu przetrwania i wchodzę w nadmiar. Powiedz to głośno, nawet jeśli brzmi niezręcznie. Nawet jeśli ktoś mógłby usłyszeć, atmosfera zapisuje to, co deklarujesz, zanim ten miesiąc się skończy. Są trzy konkretne zadania, które musisz wykonać, aby ustawić się na to, co nadchodzi. Po pierwsze, w ciągu najbliższych trzydziestu sześciu godzin zasiej ziarno, nie dlatego, że kupujesz cud, lecz dlatego, że ustawiasz się zgodnie z prawem siania i zbierania. Zapytaj Ducha Świętego, gdzie dać, osobie w potrzebie, służbie, która cię karmi, sprawie, która porusza twoje serce. Gdy poczujesz to niepodrabialne pociągnięcie, bądź posłuszny szybko. Ziarno, które uwolnisz w ciągu trzydziestu sześciu godzin, przemówi za tobą w ciągu następnych trzydziestu pięciu dni. Po drugie, w ciągu najbliższych dziesięciu dni przebacz komuś, kto na to nie zasługuje. Ich imię właśnie się pojawiło. Poczułeś ścisk w żołądku, trzymałeś tę ranę jak tarczę, lecz w rzeczywistości stała się łańcuchem. Twoja uraza zbudowała tamę w rzece twojego własnego błogosławieństwa. Nie musisz do nich dzwonić. Nie musisz im ufać. Nie musisz udawać, że to, co zrobili, było w porządku. Musisz ich teraz uwolnić. Wyszeptaj, wybieram całkowite przebaczenie. Uwalniam ich od tego, co są mi winni, przeprosin, wyjaśnień, rekompensaty. Anuluję dług, to, co zrobili, nie będzie już kontrolować mojej teraźniejszości ani dyktować mojej przyszłości. Jestem wolny. Przebaczenie nie oznacza, że mieli rację. Oznacza, że nie będą już twoim więzieniem. Po trzecie, w ciągu najbliższych dwudziestu ośmiu dni wykonaj jeden odważny krok w stronę wizji, którą odkładałeś. Już wiesz, który to. Zarejestruj firmę. Umów wizytę. Zarezerwuj konsultację. Zapisz się na kurs. Kup domenę. Napisz pierwszą stronę. Przeprowadź niewygodną, lecz konieczną rozmowę. Koniec z czekaniem na idealne warunki. Koniec z czekaniem, aż poczujesz się gotowy. Ten jeden krok zadziała jak klucz w zamku, w który uderzałeś od lat. Teraz o jutrze. Jutro zostało zaznaczone w kalendarzu nieba jako dzień przygotowania dla ciebie. Między dziewiątą trzydzieści a trzynasta trzydzieści w twojej strefie czasowej zwracaj uwagę. Coś się wydarzy, co w danej chwili może wydać się małe. Komentarz, telefon, wiadomość, spotkanie. Możesz mieć pokusę, by to zignorować, ale poczujesz pociągnięcie w duchu. Zwolnij. Zwróć na to uwagę.
Porozmawiaj z tą osobą. Nie spiesz się. Wybierz tę drogę zamiast tamtej. To poruszenie nie jest przypadkowe. To nawigacja. Bądź posłuszny. Twoje tak dla tego cichego impulsu może szeroko otworzyć drzwi do następnego rozdziału. Ale zrozum, wróg również wie, że jutro jest ważne. Spróbuje wywołać kryzys. Stare dramaty będą próbowały wrócić. Rozproszenia będą krzyczeć o twoją pilną uwagę. Zajmij się tym, czym naprawdę trzeba. Uwolnij to, czego nie musisz naprawiać. Nie pozwól, by chaos ukradł twoją koncentrację. Bądź czujny. Bądź miękki w sercu. Bądź pełen oczekiwania. Teraz, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, zasubskrybuj i włącz wszystkie powiadomienia. Nie dlatego, że ten kanał potrzebuje liczb, lecz dlatego, że niebo będzie nadal wysyłać ci pilne instrukcje, potwierdzenia i zachęty, a nie możesz sobie pozwolić, by przegapić te przeznaczone dokładnie na twój sezon. Subskrypcja to twój sposób powiedzenia, zamierzam pozostać połączony z tym, co Bóg mówi nad moim życiem. Jeśli wprowadzisz w życie to, co dziś usłyszałeś, zobacz, co rozwinie się w ciągu najbliższego roku. Za trzydzieści dni ludzie wokół ciebie powiedzą, że coś jest w tobie inne. Za sześćdziesiąt dni zobaczysz liczby finansowe, których nie widziałeś od lat. Za dziewięćdziesiąt dni relacja, którą uznałeś za martwą, okaże niespodziewane życie. Za sześć miesięcy twoja codzienna rutyna, środowisko i stan emocjonalny będą niemal nie do poznania w porównaniu z dzisiaj. Za dziewięć miesięcy obietnice, które myślałeś, że źle usłyszałeś, zaczną się manifestować. Za dwanaście miesięcy spojrzysz wstecz na ten moment i powiesz, to był punkt zwrotny. To wtedy wszystko się zmieniło. Będziesz mieć świadectwo o domu, do którego wszedłeś, o biznesie, który w końcu ruszył, o uzdrowieniu, które się objawiło, o pokoju, który zastąpił panikę. Ale posłuchaj tego wyraźnie, wszystko to jest powiązane z tym, co zrobisz w tym oknie czasu. Czy uszanujesz instrukcje? Czy wpiszesz trzysta trzydzieści trzy i publicznie się zgodzisz? Czy polubisz, udostępnisz, zasiejesz, przebaczysz, zadziałasz i będziesz uważny? Niektórzy wzruszą ramionami. Powiedzą sobie, że zajmą się tym później, zracjonalizują, dlaczego to ich nie dotyczy. A miesiące później wciąż będą czuli się uwięzieni w tym samym cyklu, pytając, dlaczego nic się dla mnie nie zmienia. Ale inni, a ty jesteś jednym z nich, potraktują to poważnie. Wyjdziesz z wahania i wejdziesz w posłuszeństwo, a niebo odpowie. Teraz wpisz w komentarzach, jestem wybrany przez niebo. Powiedz to na głos, gdy to piszesz. Jesteś wybrany. Jesteś osłonięty.
Jesteś chroniony. Jesteś obdarzony łaską. Jesteś namaszczony. I nic, żadny błąd z przeszłości, żadna obecna przeszkoda, żaden przyszły lęk nie może zatrzymać tego, co Bóg już wprawił w ruch w twoim życiu. To się dokonało. To jest ustanowione. Teraz w tym chodź. Polub ten film, skomentuj trzysta trzydzieści trzy. Udostępnij go trzem osobom. Zasubskrybuj, aby otrzymywać kolejne przekazy. A potem zobacz na własne oczy, co się dzieje, gdy proste posłuszeństwo spotyka się z doskonałym Bożym czasem. Twoje najlepsze dni nie są za tobą, są przed tobą i zaczynają się teraz.